Witam Państwa serdecznie, z tej strony Daniel Kostecki. Zaczynamy oczywiście od głównych par walutowych, ale przede wszystkim od tego, że dziś mamy święto Dziękczynienia w Stanach Zjednoczonych. W związku z tym aktywność inwestorów może być mniejsza zarówno w Europie, jak i za oceanem, co jest oczywiste. W Europie natomiast dlatego, że inwestorzy na przykład z Londynu czy też z Niemiec, którzy są najbardziej aktywni na rynku walutowym, czyli Wielka Brytania oraz Niemcy, mogą powstrzymywać się od zawierania większych transakcji, bo nie będą mieli komu ich pod koniec dnia oddać, ze względu na to, że nie będzie właśnie Amerykanów na rynku. Tym samym ta zmienność może być coraz mniejsza. Dopóki jeszcze Europa handluje, to między sobą może się tymi zleceniami wymieniać, natomiast później już wszystko powinno trochę przycichnąć i w związku z tym, że mamy też mniejszą płynność wtedy na rynku, to również może nieco wzrosnąć ryzyko, dlatego że przy mniejszej płynności nawet przy mniejszych zleceniach ta cena może więcej skoczyć, ale zazwyczaj jest tak, że jak mamy święto, to niewiele się na rynku dzieje. I poza tym długi weekend w Stanach Zjednoczonych, więc dziś czy jutro właściwie możemy mieć spokój. Jeśli chodzi o główną parę walutową, euro, dolara, to mm, mamy trend cały czas czytelny. Wczoraj kolejne lokalne minima, aktualnie korekta i w związku z tym, że właśnie mamy dzień wolny w Stanach i długi weekend, to wydaje się, że w trendzie horyzontalnym do końca tygodnia rynek może się poruszać. Wciąż w tym średnim terminie na wykresie tygodniowym jesteśmy pod dolnym ograniczeniem w kanale trendowym, w związku z tym cały czas spadki tutaj już i na kolejny tydzień mogą obowiązywać. Tutaj nic się absolutnie nie zmieniło. Nie mamy też żadnych jakichś bardzo tragicznych danych ze Stanów Zjednoczonych, aby inwestorzy się mieli odwracać od dolara. No i w ogóle inwestorzy nie są zachęcani też do tego, żeby kupować euro przy tych aktualnych zapowiedziach działań E B C. Także trend tutaj cały czas trendem spadkowym powinien pozostawać. Podobnie jak i trend wzrostowy na U S D C H F. Było pewne zagrożenie, że frank może być mocniejszy, natomiast jak widać wszystko ucichło i w tym momencie obserwowaliśmy już nowe, kolejne szczyty na parze U S D C H F. Te lokalne wsparcia, jak widać, są tutaj dla rynku istotne i powodują, że do trendu dołączają się kupujący. Mowa zarówno o dolnym ograniczeniu w tym oto kanale trendowym, jak i o górnym ograniczeniu w tym wcześniejszym, szerszym kanale trendowym, które to było testowane już dwukrotnie i dwukrotnie zatrzymało podaż. W związku z tym, że sytuacja wygląda w tym momencie tak, a nie inaczej, to lokalny zasięg jeden zero trzy osiemdziesiąt sześć pozostaje możliwym do zrealizowania. Plus cały czas y, mamy Bank Szwajcarii, który próbuje słownie interweniować na rynku, wciąż y, też powtarzając, że e, ma narzędzia do tego, aby frank był e, słabszy, dlatego że ich zdaniem nadal jest przewartościowany. Dlatego mm, dopóki nie pojawi się jakiś taki czynnik, który spowoduje ten powrót, taki masowy powrót do tych walut uważanych za bezpieczne, czyli frank czy jen, to na razie trend wzrostowy na dolar franku może pozostawać, bo później jedynie może przyjść rozczarowanie ze strony Fedu, bądź też jakichś fatalnych danych z amerykańskiej gospodarki i to dopiero byłoby duże rozczarowanie, na przykład gdyby Fed nie podniósł stóp w grudniu, bądź też bardzo znacząco obniżył całą ścieżkę dla możliwych podwyżek. Natomiast jak na razie takich czynników nie ma, więc trend pozostaje trendem wzrostowym. Jeśli chodzi o dolar jena, ten bardzo ładnie zareagował na miejsce wsparcia, czyli okolice sto dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, o których była mowa wcześniej, i teraz reaguje na górne ograniczenie w kanale trendowym po korekcie, która tutaj została opisana jako korekta prosta typu A B C. Mamy linię poprowadzoną po szczytach, jej pokonanie powinno prowadzić do większego trendu wzrostowego ponownie w stronę okolic sto dwadzieścia trzy bądź też sto dwadzieścia trzy sześćdziesiąt. Jak na razie linia ta jest broniona, także warto zwrócić uwagę na pewno na ten ostatni wierzchołek, który tutaj się pojawił w momencie ataku na nią, ze względu na to, że możemy tutaj mieć układ typu A B C, następnie pierwsza podfala wzrostowa i fala korekcyjna i na wybiciu właśnie taki trend wzrostowy mógłby się bardziej rozpędzić. Natomiast wsparciem pozostają okolice sto dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy i są one w tym momencie dla tego rynku kluczowe. Natomiast para funt-dolar, ta cały czas pod presją sprzedających. Wcześniej, tak jak Państwu wspominałem, przedstawiciele Banku Anglii w ogóle funta nie wspomogli i tutaj jak na razie mamy do czynienia z dotarciem w okolice dolnego ograniczenia w tym głównym kanale trendowym, którego właśnie linia poprowadzona po dołkach była testowana już dwukrotnie, no i teraz trzeci test również w tym momencie może się odbyć. Natomiast jeżeli chodzi o waluty surowcowe, bo do samych surowców, w tym i do rynku ropy jeszcze przejdziemy, to na pewno warto zwrócić uwagę na Australijczyka. Wczoraj wspominałem Państwu o takiej możliwości wystąpienia tej klina i dotarcia do tego dolnego ograniczenia w tym szerokim kanale wzrostowym. No i jak na razie taki scenariusz jest scenariuszem bazowym. Tutaj dodatkowo możemy rozrysować jeszcze jeden z kanałów trendowych na podstawie tej ostatniej korekty, z tym, że tutaj można by mu nadać taką nieco mniejszą wagę i na przykład jeszcze zrobić dodatkowo linią przerywaną, żeby po prostu mieć go na oku, natomiast jakby jego znaczenie jest nieco mniejsze.
E, więc w ten sposób można by oczekiwać, mm, że para z dolarem australijskim dotrze do tych właśnie miejsc jako miejsc, e, wyznaczonych dla zasięgów korekty po tym ostatnim odbiciu. Także kanały trendowe bardzo proste, ale też i fajne, skuteczne narzędzie. Warto o nich pamiętać w momencie kreślenia linii trendu. Zawsze też warto, e, ws-, wspomnieć sobie, e, o kanałach trendowych i o ich zastosowaniu jako potencjalnych zasięgach dla ruchów zarówno w impulsach, jak i dla cofnięć w ruchach, e, korekcyjnych. Mm, tak więc na, jak na razie taka korekta na Australijczyku może mieć miejsce. Dolar nowozelandzki, ten trzyma się całkiem nieźle, e, jak na ogólne perspektywy dla sytuacji w Nowej Zelandii, bądź też dla oczekiwań rynku co do tamtejszych stóp procentowych. E, niemniej jednak w, ty, w tym średnim terminie mamy tutaj cały czas trend spadkowy i mamy tutaj w takim nieco jeszcze krótszym terminie wtedy, e, trend horyzontalny pomiędzy zero sześćdziesiąt sześć a, e, zero sześćdziesiąt cztery pięćdziesiąt. Więc w zasadzie mamy takie dwa poziomy, które tutaj oddział, przepraszam, zero sześćdziesiąt pięć, czyli zero sześćdziesiąt sześć do zero sześćdziesiąt pięć, a więc stupipsowy trend horyzontalny w zasadzie w oczekiwaniu na breakout, bo z jednej strony widzimy tutaj możliwość wystąpienia odwróconego R G R A, natomiast jakby brak jest czynników, które mogłyby doprowadzić do jego realizacji, bo nie ma żadnych świetnych danych z Nowej Zelandii, ani jakichś fatalnych ze Stanów Zjednoczonych, więc generalnie ciężko znaleźć tutaj jakiś bodziec i impuls do tego, żeby nastąpiła realizacja takiego R G R A. E, a z drugiej strony tak, oczywiście mamy cały czas trend spadkowy, jednak żeby ten został potwierdzony, potrzebowalibyśmy zobaczyć nowy, niższy dołek, co w tym e, przypadku oznaczałoby wybicie właśnie poziomu zero sześćdziesiąt pięć, a wtedy też po tej korekcie nieregularnej mogłaby powstać kolejna fala wyprzedaży dolara nowozelandzkiego. Więc to jest na razie mm, tego typu scenariusz właśnie z lokalnym trendem horyzontalnym i warto na niego zwrócić uwagę. Natomiast U S D C A D bardzo e, znacząca e, linia jest w tym momencie testowana, czyli linia poprowadzona po minimach dla potencjalnej korekty prostej typu A, B oraz C. Więc mamy tutaj korektę prostą e, i jest testowana linia trendu w tejże korekcie. Jeżeli dojdzie do jej przełamania, wtedy można by oczekiwać większego ruchu powrotnego na U S D C A D, co by również mogło mieć e, przełożenie, jak i e, poprzez korelację wpływać na rynek ropy i odwrotnie. W zasadzie mamy w ostatnim czasie odbicie na rynku ropy, a Kanadyjczyk wcale nie jest mocniejszy, więc e, tego typu dywergencja pomiędzy U S D C A D będącym relatywnie wysoko, z ostatnim odbiciem na rynku ropy może zacząć się zmniejszać i U S D C A D mógłby podążać w kierunku południowym, więc za moment przejdziemy też do rynku ropy. Jeszcze zanim to zerknijmy na złotego, który już w okolicach cztery zero trzy nam się zameldował. Trend jest tutaj bardzo pokaźny i w zasadzie, tak jak wcześniej Państwu wspominałem, no nie ma tutaj czynnika, który mógłby pozytywnie na naszą walutę wpływać, a też nie ma żadnych rozczarowań ze Stanów, dlatego wciąż trend jest kontynuowany i to bez jakichś większych, znaczących korekt. Widzimy ten wykres miesięczny, dawno takiej świecy na wykresie miesięcznym nie widzieliśmy, wcześniej to były świece z dużymi cieniami, górnym, dolnym, a teraz mamy jeden wielki ruch w stronę północną, cztery zero siedem jako kolejne zasięgi, natomiast tak jak Państwu wcześniej też wspominałem na poprzednich spotkaniach, jeżeli dojdzie do podwyżki stóp w grudniu, to spodziewamy się nawet okolic cztery dwadzieścia na zakończenie tego roku. No a w takim przypadku jakby cyklu podwyżek w Stanach Zjednoczonych, jeżeli tam nie dojdzie do żadnych rozczarowań, no to kolejne dziesięć procent utraty na wartości złotego, czyli czterdzieści groszy w kolejne pół roku albo do, do dziewięciu miesięcy, do trzech kwartałów byłoby jak najbardziej realne. No, gdyby Stany przyspieszały jeszcze cykl podwyżek, no to nie ma co się tutaj oszukiwać, będziemy mieli oczywiście jeszcze wyższe poziomy. Także jedynie jakieś bardzo znaczące rozczarowanie z U S A mogłoby doprowadzić do tego, że, że złoty względem dolara nieco się umocni, bo nie ma żadnego czynnika, który sam z siebie by wpływał na złotego, więc jesteśmy zależni tylko i wyłącznie od tego, co zrobi Rezerwa Federalna, więc cztery pięćdziesiąt w połowie przyszłego roku to jak najbardziej do zrealizowania. W przypadku niezmienionych oczekiwań odnośnie cyklu podwyżek w Stanach. Ok, popatrzmy jeszcze na C H F P L N, bo tutaj mamy cały czas szansę na to, że jednak te opory w okolicach trzy dziewięćdziesiąt pięć wytrzymają w momencie, kiedy Bank Szwajcarii zacznie reagować na rozluźnianie polityki monetarnej przez Europejski Bank Centralny, więc i euro P L N mógłby znaleźć się na niższych poziomach właśnie w takim przypadku, jeżeli tamte banki centralne zaczną działać i nie rozczarują rynku, bo przypomnę, że rynek jest już bardzo, ale to bardzo mocno nastawiony na to, że zarówno E B C, jak i Bank Szwajcarii zrobią coś na swoich grudniowych posiedzeniach. Coś, czyli mamy tutaj na myśli albo obniżkę stóp procentowych, albo rozszerzenie programu, e, skupu aktywów, jeśli chodzi o Europejski Bank Centralny. E, w związku z tym te działania muszą się pojawić, bo jeżeli one się nie pojawią, to te opory w okolicach trzy dziewięćdziesiąt pięć pękną jak zapałka na C H F P L N i podobnie pęknie poziom cztery trzydzieści na euro P L N. Na razie mamy szansę na ich wybronienie.
I przejdźmy do jeszcze crossów walutowych, w tym do euro-funta, na którego ostatnio też zwracaliśmy uwagę, bo na eurofuncie mieliśmy pokonanie linii trendu, a teraz widzimy jej retest na wykresie dziennym, czyli mamy linię trendu, wybicie, zejście wczoraj, przetestowanie jej okolic i teraz potencjalny ruch do góry. Więc jak na razie bazowym scenariuszem dla eurofunta jest możliwość wystąpienia lokalnej korekty w stronę zniesienia dwadzieścia trzy i sześć dziesiątych procent, do której jeszcze rynek nie dotarł. <clears throat> Trend tutaj powinien pozostawać trendem spadkowym, natomiast w każdym trendzie zdarzają się korekty i to jest właśnie możliwy wzrost do poziomu zero przecinek siedemdziesiąt jeden na eurofuncie. To cały czas jest prawdopodobne. Zerknijmy teraz, drodzy Państwo, na wspomniane wcześniej surowce, co na nich takiego ciekawego się dzieje, bo mamy w ostatnim czasie tak to odreagowanie na rynku ropy jeszcze do wczoraj, podejście pod ostatnie tygodniowe maksima i tym samym ten scenariusz na zasadzie układu trzy trzy pięć jest tutaj nadal realizowany, czyli trzy fale do góry, trzy do dołu, więc brakuje jeszcze jednego impulsu do góry, bo tego typu korekta składa się zazwyczaj ze struktury trzy trzy pięć, a więc ta piątka ostatnia powinna kończyć korektę, ale powinna być falą impulsu, powinna być taką najsilniejszą strukturą w korekcie, a przyspieszenie mogłoby pojawić się w momencie powrotu nad okolice czterystu siedmiu dolarów, jeśli chodzi o Brent, i oczywiście wiązałoby się to z przełamaniem linii trendu jednej, jak i być może nawet tej drugiej, czyli tej głównej linii trendu i wtedy dojście w rejon pięćdziesięciu dwóch czy też pięćdziesięciu czterech dolarów za Brent. I podobnie zresztą sytuacja wygląda na baryłce typu W T I, z tym, że tutaj, e, zarówno jedna, jak i druga linia trendu pokrywają się w tym oto miejscu. Struktura jest taka sama, czyli trzy fale, trzy fale i brakuje kolejnego impulsu w stronę ponownie pięćdziesięciu bądź też pięćdziesięciu jeden dolarów za baryłkę. Tak, czyli przełamanie linii trendu, bądź też już nawet wcześniej wyjście nad tą, ten poziom czterystu trzech dolarów na W T I, bo widzimy tutaj taką oś, tak, czyli to jest to rejon wsparcia, systematycznie testowany przez rynek, teraz lokalny opór, natomiast jeżeli wyjdziemy z powrotem na ten poziom, to ten rejon ponownie powinien być miejscem wsparcia. Czyli to jest kwestia tego, czy uda się wyjść na czterdzieści trzy dolary. Jeżeli tak, to byłaby szansa na pokonanie linii trendu i na kontynuację tego ostatniego odbicia. Natomiast jeżeli chodzi o rynek złota, no tutaj w ostatnim czasie nie za wiele się dzieje. Mamy lokalne uspokojenie przy wsparciu, przy wsparciu w okolicach zarówno tego ostatniego minimum, jak i przy dolnym ograniczeniu formacji klina zniżkującego. Także dwa miejsca, które w tym momencie zatrzymują spadki na rynku złota, ale też nie pojawiają się tutaj żadne sygnały, które mogłyby doprowadzić do odwrócenia tego, tego ostatniego ruchu, czy to na wykresie tygodniowym, czy też na dziennym, ani formacji świecowych, ani formacji cenowych jakichś wyraźnych tutaj póki co nie widzimy. Natomiast przejdźmy jeszcze do indeksów giełdowych. DAX. DAX kontynuuje wzrosty, więc nie ma ochoty tutaj na tworzenie w ogóle żadnej korekty, no i tym samym cały czas ten bazowy scenariusz z dotarciem w okolice dwunastu tysięcy punktów, bądź też jeszcze wyżej pozostaje aktualnym i na tym jak na razie należałoby się skupić. Tak to często na rynku bywa, że jeżeli nie dołączymy się do trendu po korekcie wyższego rzędu, to później ciężko jest natrafić na korekty rzędu niższego, a tutaj taką korektę rzędu wyższego mieliśmy dość czytelną typu A B C, o której była mowa też na, tam, na, na spotkaniach, no już w zasadzie w ubiegłym miesiącu, czy też dwa miesiące temu, no i bardzo piękna linia trendu, plus na wykresie dziennym, czy też tygodniowym podwójne dno, jakie tutaj się pojawiło, przebicie linii trendu, powrót nad dziesięć tysięcy sześćdziesiąt siedem punktów, to było kolejne potwierdzenie do tego, że DAX miał zacząć zawracać, także teraz już nie cofniemy się w przeszłość i do tych sygnałów kontynuacji trendu, a korekty w krótszych interwałach czasowych jak na razie wyraźnych nie mamy, dlatego też bazowy scenariusz pozostaje takim, jakim był wcześniej, czyli długoterminowy trend wzrostowy. W Stanach Zjednoczonych tak, sesje będą skrócone ze względu na święto, jednak jak na razie jeszcze handel się tam odbywa. Na kontrakcie terminowym widzimy tutaj, że również Stany próbują rosnąć. Na samym początku tak celowo włączyłem wykres H jeden, bo tutaj mamy do czynienia z czymś, co może przypominać nam takiego odwróconego R G R-a. Linia szyi była tutaj bardzo ładnie poziomo zarysowana, tutaj wcześniej głowa, ramiona też na tych samych poziomach, także całkiem ładnie to wygląda z wykresu H jeden, aby ten rynek mógł gdzieś wbić się w tą strefę oporu w okolicach dwa sto siedemnaście, dwa sto trzydzieści. Natomiast jeżeli chodzi o WIG dwadzieścia, tutaj światełka w tunelu wciąż brak, jednak tak jak wcześniej Państwu wspominałem, no istnieje szansa, że w najlepszym możliwym scenariuszu dla WIG dwadzieścia przejdziemy po prostu do jakiegoś marazmu i trendu horyzontalnego, jednak nie do odwrócenia tego trendu, bo jakby po przełamaniu tych wsparć dalszym scenariuszem bazowym będzie zejście w okolice tysiąca sześciuset punktów. Więc to byłby nadal taki scenariusz bazowy, a teraz jak na razie może jakiś oddech po, oddech po tej serii spadkowych miesięcy. Gdyby z polskiej giełdy wyłączyć te największe spółki surowcowe, energetyczne czy też banki, to nie radziłaby ona sobie tak źle, bo patrząc na M WIG czy na S WIG, to aż tak tragicznie jak WIG dwadzieścia w tym roku nie wygląda. Natomiast te największe spółki ciągną naszą całą giełdę na niższe poziomy.